Każdy kocha pierwszy dzień szkoły, prawda? Nowy rok, nowa klasa, nowi przyjaciele. Ekscytujący dzień pełen potencjału i nadziei, dreszczyk nieznanego, zanim wszystko zostanie pogrzebane przez szarą rzeczywistość i wynikające z niej smutki. Jednak ja lubię pierwszy dzień szkoły z innego powodu. Muszę wam coś wyznać. Posiadam pewną moc. Kiedy patrzę na innych ludzi, widzę pewnego rodzaju aurę, kolorową otoczkę wokół każdego człowieka, której barwa wskazuje, jak długo dana osoba będzie żyć. Większość moich rówieśników ma silną, zieloną poświatę. Oznacza to, że zostało im jeszcze mnóstwo czasu. Niestety, całkiem duża grupa z nich posiada żółto-pomarańczowy odcień aury. To oznaka tego, że umrą w wypadku samochodowym albo za sprawą jakiejś tragedii. Generalnie ludzie powiedzą, że odeszli przed czasem. Prawdziwa zabawa zaczyna się, kiedy aura jest czerwona. Praktycznie każdego dnia widuję kogoś z taką otoczką. To ludzie, którzy stąpają po cienkiej linie. Zostaną albo zamordowani, albo zabiją samych siebie. To takie ekscytujące widzieć ich i wiedzieć, że ich czas jest policzony. Dlatego zawsze przed rozpoczęciem nowej szkoły stawiam się na miejscu bardzo wcześnie, żeby móc poznać los moich przyszłych koleżanek i kolegów z klasy. Pierwszy chłopak, który wszedł do klasy po mnie, a szemanował pulsującą czerwienią. Stłumiłem uśmieszek. Szkoda, stary, szkoda. Ale każda następna osoba wchodząca do klasy posiadała ten sam bijący po oczach krwisty kolor. Po chwili wszedł nasz nauczyciel. Zamknął drzwi na klucz od środka. Jego aura była intensywnie zielona. Codziennie, dokładnie o północy, na częstotliwości 12,2 MHz nadawana jest audycja Śmierć na nieznanej stacji Last Minute FM. Jeśli chcesz posłuchać tej audycji, postępuj tak, jak ci każę. O godzinie 23:58 rozluźnij się i przełącz radio na częstotliwość 12,2. Poczułeś się dziwnie? Jeśli tak, to oddaj się temu uczuciu. Jeśli nie, to znaczy, że się spóźniłeś. Dziwnie zaczniesz się czuć jakieś 15 sekund przed godziną 00, lecz gdy ta godzina nastanie, z radia zacznie się wydobywać przeraźliwy krzyk. Krzyk tak straszny, że będziesz chciał zamknąć oczy. Nie rób tego za nic w świecie. Nieważne, że się boisz. Zacząłeś, to skończ. Jeśli mimo wszystko zamknąłeś oczy, nie otworzysz ich nigdy więcej. Twój głos zmieni się w głos demona i to ty będziesz krzyczał w radiu kolejnego szaleńca, który spróbuje odsłuchać tej audycji. Jeśli jednak nie zamkniesz oczu, zacznie się właściwa audycja.
Wszystko zacznie się od wymienienia twojego imienia, imion twojego rodzeństwa i imion rodziców. W audycji podadzą tragedię ze skutkami śmiertelnymi każdego z nich, włącznie z tobą. I to właśnie od ciebie zależy, czy uda ci się jakoś tym tragediom zapobiec.
Weszłam do domu dziadków z wymuszonym uśmiechem na twarzy. To nie tak, że ich nie lubiłam. Kochałam ich, jednak przynajmniej 3 długie godziny spędzone na słuchaniu o chorobach dawnych sąsiadek i krytyki mojego ojca na każdym kroku skutecznie zniechęcały mnie do pobytu tutaj. Po złożeniu życzeń dziadkowi, który obchodził imieniny, zjedzeniu jednego pasztecika i kawałka ciasta, na który namawiała mnie babcia, ruszyłam na górę, gdzie mogłam w spokoju zająć się moim smartfonem, jedyną dostępną obecnie rozrywką. Kolejny raz tego wieczoru poczułam złość, patrząc przez brudne okno. Dochodziła 17, ale na dworze było już całkowicie ciemno. Tegoroczna końcówka października była wyjątkowo zimna, wietrzna i deszczowa. Mój humor poprawił się dopiero po zobaczeniu ilości polubień na moim ostatnim zdjęciu na Instagramie. Usłyszałam kroki na klatce schodowej. Zaraz się zbieramy, schodź na dół, musimy jeszcze dać zwierzętom jeść! Krzyknęła mama. Przewróciłam oczami. Jak to jest, że czas prawie zatrzymuje się w miejscu, gdy słucham opowieści o niepokojącym bólu w kolanie dawnej znajomej babci, a gdy ledwo włączę jakąś aplikację, to w mgnieniu oka mija godzina. Ociągając się niechętnie, wstałam z fotela. Schodząc po schodach zastałam mamę oraz jej siostrę stojące przed nowym obrazem wiszącym na ścianie. Było ich u dziadków mnóstwo, za każdym razem, gdy ich odwiedzaliśmy, pojawił się nowy. Także zatrzymałam się, by z ciekawości go obejrzeć. Całe jedzenie, które zjadłam tego dnia, podeszło mi szybko do gardła. Miałam wrażenie, że moja głowa eksploduje od nagłego strachu, który zawładnął moim ciałem. Przede mną na obrazie widniała najstraszniejsza postać, jaką kiedykolwiek widziałam. Miała ciemne, brudne, posklejane włosy. Każde pasmo ciągnęły blade, poranione dłonie wystające z boku obrazu. Jej twarz była pomarszczona, brudno-zielona, nie posiadająca brwi, źrenic i zębów, które powinny być widoczne przy tak szerokim uśmiechu. Była bardzo chuda. Jedyne ubrania, jakie miała, to kilka szarych szmatek. W jej szyję wbity był gwóźdź, ale tylko kilka stróżek krwi płynęło po jej tułowiu. Jednak najbardziej przerażające było to, że ona się ruszała. Lekko unosiła się. Jej włosy były czasami coraz mocniej ciągnięte przez dłonie i coraz bardziej się uśmiechała. Nie potrafiąc wydusić z siebie jakiegokolwiek dźwięku, oszołomiona zbiegłam na dół. Nałożyłam byle jak buty i wybiegłam z domu po drodze, narzucając kurtkę. Zatrzasnęłam drzwi od samochodu, który na szczęście był otwarty. Po minucie wsiadł tata, po kilku kolejnych mama.
Widzisz?
Odrzekł ojciec.
Nawet ona potrafi się szybciej zebrać od ciebie.
Matka prychnęła. Ojciec kupił gdzieś świetne lustro, oglądaliśmy je z Agnieszką. Nam też przydałoby się takie przy wejściu.
Jego żona zawsze miała mocny sen, ale jakoś codziennie dawała radę wstać w środku nocy i wyprowadzić psa. Nie wiedział, jak to robiła, ale nie zastanawiał się nad tym długo. Uznał, że to naturalny odruch. Pewnej nocy obudziło go pukanie do drzwi. Żona śpiąca obok niego nie obudziła się. Zdecydował się jej nie przeszkadzać we śnie. Po cichu wstał z łóżka i zszedł na dół. Otworzył drzwi i zamarł zdezorientowany. Zobaczył swoją żonę przed drzwiami z psem przy jej nodze. Dlaczego zamknąłeś drzwi? Zapytała żona, kiedy usłyszał, jak ktoś podnosi się z łóżka na górze. Leżę od kilku godzin. Jest 5:35 rano i niewiele mogę zrobić. Wiesz, co jest najgorsze w mojej sytuacji? Jestem w tym samym pokoju, co moi rodzice. Wciąż na mnie patrzą, a ja nie mogę im pomóc. Mogę jedynie odwrócić się, starając się nie płakać albo nie krzyczeć. Ich oczy skierowane są we mnie, a ich usta są szeroko otwarte. Czuć od nich ostry zapach krwi. Jestem sparaliżowany ze strachu. To jest tutaj. Leżę i nie daję po sobie poznać, że już nie śpię. Jest bardzo źle. Umrę, a dookoła nie ma nikogo, kto byłby w stanie mnie uratować. Zastanawiałem się nad wyjściem z tej sytuacji, lecz jedyny pomysł, który przyszedł mi do głowy, zakłada wyważenie drzwi, wybiegnięcie na zewnątrz i krzyczenie w nadziei, że któryś z sąsiadów mnie usłyszy. To ryzykowne, lecz jeżeli zostanę tutaj, na pewno umrę. On czeka, aż się obudzę i będę mógł zobaczyć jego dzieło. Pewnie zastanawiasz się, co się dzieje. Już ci tłumaczę. Jakieś 3 godziny temu usłyszałem krzyki po drugiej stronie domu. Wstałem i poszedłem zobaczyć, co to za dźwięki. Zdałem sobie wtedy sprawę, że muszę skorzystać z toalety. Zamiast pójść od razu i rozpocząć dochodzenie, ja musiałem iść jeszcze do łazienki. Przez ten głupi ruch mogłem zginąć już wtedy. Wyszedłem z łazienki i zobaczyłem krew na dywanie. Przestraszyłem się i uciekłem z powrotem do swojego pokoju, po czym schowałem się pod kołdrę jak mała dziewczynka. Próbowałem przekonać samego siebie, żeby ponownie zasnąć. Wmawiałem sobie, że to tylko jakiś bardzo realny sen. Nagle usłyszałem, że drzwi mojej sypialni otwierają się. Jak przerażone dziecko, bardzo ostrożnie wyjrzałem spod kołdry, żeby zobaczyć, co się dzieje. Widziałem, że to coś wciąga moich martwych rodziców do pokoju. Mogę cię zapewnić, że to nie był człowiek. To było łyse i nie miało oczu. Nie nosiło też żadnego ubrania. Chodziło zgarbione, zupełnie jak jaskiniowiec. Było jednak znacznie mądrzejsze niż jakikolwiek jaskiniowiec. Było świadome, co robi.
Oparło mojego tatę na krawędzi łóżka w ten sposób, że był zwrócony twarzą do mnie. Posadziło moją mamę na krześle, również zwróconą w moją stronę. Następnie to zaczęło pocierać rękoma o ścianę, plamiąc ją krwią. Narysowało odwrócony pentagram. Zrobiło coś, co prawdopodobnie można nazwać jego dziełem. Żeby je skończyć, napisało wiadomość na ścianie, której jednak nie mogłem przeczytać w ciemności. Następnie wczołgało się pod moje łóżko, przygotowując się do ataku. Najstraszniejsze jest to, że teraz moje oczy przyzwyczaiły się już do ciemności i mogę dzięki temu przeczytać wiadomość na ścianie. Nie chcę na to patrzeć, ponieważ jest to straszne, nawet gdy się tylko o tym myśli. Czuję jednak, że muszę odczytać napis, zanim zostanę zabity. Popatrzyłem na dzieło tej istoty. Wiem, że nie śpisz.